Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak w łatwy sposób można zrobić shake'a. Na początku obieramy banana i kroimy go na ćwiartki. Na początku wkładamy banany do miski i dolewamy jedną trzecią mleka, jedną trzecią szklanki mleka. Następnie dodajemy aromat waniliowy. Wpierw musimy blenderować to. Teraz do tego dosypujemy łyżeczkę śmietany Fix. Teraz nasze zblenderowane banany z mlekiem wkładamy do lodówki na około siedem minut. Teraz śmietankowe lody wkładamy do miski. Teraz dolewamy do tego jogurtu z sokiem truskawkowym. I do tego dolewamy dwie łyżki mleka. Teraz kroimy kawałki czekolady na takie mniej więcej drobinki i będziemy to wkładać zaraz do naszej miski. I teraz to wsypujemy. Teraz ponownie to blenderujemy. Znaczy nie to samo, tylko że teraz tą drugą miskę. Na sam spód nalewamy to, co zmieszaliśmy z jogurtem i, rozciela, yy, i z czekoladą roztartą. Teraz w połowie dosypujemy troszeczkę kakao. A na górę dodajemy to, co zmieszaliśmy, zblenderowaliśmy raczej yy, z mlekiem, czyli banany. I jeszcze na koniec dosypujemy troszeczkę kakao. Następnie wkładamy to do lodówki i chłodzimy na jakieś siedem do dziesięciu minut i w sumie to będzie nasz efekt końcowy po wyciągnięciu z lodówki. Więc dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmów oczywiście, więc pozdrawiam.